Dzień dobry, moi drodzy. Chciałbym wam pokazać dzisiaj piękny leśny kwiatek. Nie tylko leśny, bo rośnie też w ogrodach, na łąkach i w innych miejscach. Jest to dość pospolita bylina. Pokazuję wam dlatego, bo chciałem też was ostrzec przed szkodliwym działaniem tego. Więc jakbyście pamiętali, to żeby nie zrywać tej rośliny, nie pozwalać dzieciom, dla mamy, dla taty zbierać kwiatków, bo jest to roślina trująca, która powoduje różne, różne zmiany naskórne i nie tylko. Więc tak w krótkim filmiku chciałem tylko was ostrzec, żeby mieć ją po prostu na uwadze. Proszę się dokładnie przyjrzeć, jak ona wygląda. Jest to zawilec gajowy. Jeszcze raz przypomnę, można sobie znaleźć w internecie, w opisach. Ładnie wygląda, bo nieraz dzieci zrywają dla rodziców te kwiatuszki, a później mamy różne skutki tego. Dobrze, dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam, do zobaczenia.